Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień świetnie się bawił. U bramy jego pałacu leżał żebrak okryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął ono nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Nadto i psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy w otchłani, pogrążony w mękach, podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. I zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i poślij Łazarza, niech koniec swego palca umoczy w wodzie i ochłodzi mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swe dobra, a Łazarz przeciwnie niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A prócz tego między nami a wami zionie ogromna przepaść. Także nikt, choćby chciał stąd do was przejść nie może, ani stamtąd do nas się przedostać. Nie znamy imienia tego bogacza. Możliwe, że chodzi tu o każdego z nas. Natomiast ten biedak, ten żebrak ma imię Łazarza. Łazarz występuje w Ewangeliach, brat Marii i Marty. Wiemy, że Jezus przychodził do Betanii i tam był goszczony przez Łazarza, przez dwie siostry, Marię i Martę. Wiemy, że Łazarz też zmarł i spoczywał w grobie. Jezus przychodzi i wyprowadza go z grobu. Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. A tu występuje w tej przypowieści jakiś Łazarz, jego imię jest znane. Natomiast bogacz nie wiemy, nie znamy jego imienia ani nazwiska. Chodzi tu prawdopodobnie o każdego z nas. Jaka jest nasza wrażliwość na ludzi biednych? Czy dostrzegamy, że oni gdzieś leżą na drodze, że omijają nas na ulicy, że są głodni? Niekoniecznie potrzebują chleba, może czasu twojego, może miłości, może zainteresowania. Są takie kraje, być może u nas też tak jest. Opowiadał mi ktoś, że był w Indiach, w Bombaju i widział ogromny kontrast. Bogate domy ludzi, którzy byli w wyższych kastach i ubodzy ludzie, którzy na ulicy leżeli i umierali.
Ich mieszkaniem czy domem był jakieś pudełko czy parasol. Ogromny kontrast. Szok. Jak można pomóc tym biednym ludziom? Jest ich bardzo dużo na świecie. To jest pytanie. Jest tylu ludzi niedożywionych, umierają z głodu. A my nieraz wyrzucamy jedzenie, wydajemy pieniądze nieraz na głupoty. Jak to jest? Dlaczego tak jest? Dlaczego brak miłości jest w nas i takie zamknięcie, taki brak wrażliwości na drugiego człowieka, który może potrzebuje Twojego pieniądza, Twojej wrażliwości, Twojej miłości. Trzeba w tej przypowieści, ona jest bardzo mocna. Po śmierci Łazarz trafia na łono Abrahama, a ten bogaty człowiek, jego los jest taki, że trafia do otchłani. Jak będzie z nami, z tobą i ze mną? Gdzie trafisz po śmierci? Na ile twoje życie tutaj, na ziemi, jest służbą miłości? Na ile jesteś wrażliwy na drugiego człowieka? Na ile jesteś otwarty na drugiego człowieka? Pomyśl, jak ta przypowieść ewangeliczna Jezusa pasuje do ciebie? Gdzie ty jesteś? Kim ty jesteś? Alleluja.